Cześć, witajcie. Rozpoczynamy 373 w sumie już odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Przyznam szczerze, nie ma tutaj większej filozofii. Świetnie nam wypada z Innistrad Midnight Hunt set boosterów, więc kontynuujemy i liczę dalej, że ta passa będzie szczęśliwa. Otwieramy paczuchę 12 kart z szansą na delisty, na alternatywne grafiki. No ostatnio nam świetnie wypadło, więc mam nadzieję, że tym razem będzie dokładnie tak samo. Przy okazji pojawiły się pytania od naszych pokemonowych fanów, kiedy coś więcej, bo był tylko na wznowieniu serii boosterek McDonaldowy, więc akurat kolejny tydzień będzie zdecydowanie poświęcony Pokemonom. Będzie pewnie coś więcej niż same boosterki, jakieś produkty. Tej karty w sumie nawet nie znam. Co ciekawe, ma tutaj jeszcze, nie wiem, podpis artysty. W każdym razie to jest jakiś holo stempelek. Ok, lecimy do przodu. Mamy tak, Plainsa, w tym razem nie holo. Mamy Plameta, czyli kartę, która jest, no, ma już milion, milion wersji, milion przedruków. No i mamy informację, że niszczymy kreaturę z lataniem. Artwork. Artwork ujdzie, ale też nie powala. Nie wiem, czy nie zablokowałem ostrości. O, super, teraz powinno być już dobrze. Dobra, dalej mamy Storm Rider Spirit. Ta karta kiedyś już wyszła chyba w pierwszym Innistradzie. Za 5 many mamy 3-3 Flash Flying, no bez rewelacji, ale grafika jest naprawdę rewelacyjna, no bo w końcu Innistrad. Mamy Soul Guide Gryph, Hippogriff Spirit, czyli tutaj mamy jakiś motyw przewodni, być może duchów. Za 5 many Flying, 3-4, jak wchodzi do gry, exilujemy jedną kartę z graveyardu. Chyba tak, bo mamy tutaj Kaję i duchy, czyli Exile Target Spirit, Creature with, albo kreaturę z Disturbem, albo Enchantment, czyli Thraben Exorcism i Kaję na obrazku. Dobrze, naszą kolejną kartą jest Cathar Call, Enchant Creature zatrzymany i dajemy Vigilance'a i na upkeepie, a na endstepie tworzymy 1-1 Humana. No okej. Naszym uncommonem jest Rytuał Nadziei. Za 2 many kreatury pod twoją kontrolą dostają +1/+1 do końca tury. No i jest mechanika Coven. Kolejny uncommon, Heirloom Mirror. To ma bardzo fajną drugą stronę. Odwrócę to, żeby nie spoilić kolejnej karty. I mamy demona, który wychodzi z lustra. Takie lustro niekoniecznie chciałbym mieć w domu. Jest Bird Admirer. Jest to jakiś wilkołak. Chyba jeden ze słabszych, bo w ogóle go nie kojarzę. Też odwrócę, żeby nie spoilić. I mamy Wing Shreddera.
No dobrze, naszym uncommonem tutaj właśnie z tą alternatywną grafiką jest Baneblade Scoundrel, też wilkołak za 4 many 4-3 i jeżeli on jest zablokowany, każda kreatura blokująca go dostaje -1, -1 na Daybondzie i na tutaj na podczas nocy jest Baneclaw Marauder, też wilkołak 5-4 i jak zostaje zablokowany, każda kreatura blokująca dostaje -1, -1, ale oprócz tego, jeżeli blokująca kreatura umiera, zadaje 1 w... Okej, właściciel tej karty traci jedno życie. Artwork fajny, taki komiksowy, natomiast jeżeli chodzi o samą kartę, mi się nie podoba. No dobra, i mamy Angelfire Ignition. No to jest solidna karta, za 3 many, Borosowa. Kładziemy dwa kontery jako sorcery na kreaturę, +1/+1. Dostaje Vigilance'a, Trampla, Lifelink, Indestructible i ma flashback. No generalnie umie namieszać, są talii, które też bazują na tej karcie. Oprócz tego mamy naszego gryfa jeszcze w wersji foil i diabełek. Diabełek i w pełni przegrałeś? Pozwól nam pomóc. Raczej w pełni zagubiony. No dobrze, jeżeli chodzi o tą paczkę, jest ok. Nie jest jakaś wybitna. W każdym razie no, temat i motyw Innistradu zawsze spoko. Może jeszcze z jeden taki boosterek pójdzie i jeżeli chodzi o Magica, inne spróbujemy, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 372 i cyk, mamy 373 boosterki w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Innistrad Midnight Hunt. Wszystkie te karty lecą do naszego sklepu lostarmory.pl, link poniżej. Jeśli film się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, pomaga nam to rozwijać kanał i dzięki temu będziesz dostawał coraz lepsze, fajniejsze, rzadsze paczki w naszej serii Daily Booster. A my widzimy się z Tobą już jutro. Oczywiście powtórzymy jeszcze raz w kolejnym odcinku Daily Boostera. Cześć, trzymajcie się.